Niebieski Słek, trailer jest już na kanale Palion, wbijajcie wszyscy, słuchajcie. Niebieski Słek, zobaczcie, z kim jest, no pewnie może już widzieliście, ale wbijcie tam jeszcze raz i napiszcie ten komentarz. Ale moi drodzy, idziemy dzisiaj do zoo, do zoo, do zoo z Bolowskim i Oleczkowym.
Tak jest!
Siemano, chłopaki.
Idziemy!
Do zoo.
Do zoo, tak jest, moi drodzy.
Do zoo!
I zobaczcie, jakie to zoo jest w ogóle gigantyczne, a tam nawet są występy orek oraz delfinów. Także dzisiaj będzie naprawdę ciekawie, a wy, widzowie, wbijajcie szybko na kanał Palion, nie, tak, no tak, na kanał Palion, bo tam już jest trailer, widzowie, od wczoraj. Także wszyscy wbijajcie, piszcie, że jesteście z kanału Palion Games. I pozdrówcie Bola pod tą piosenką.
Tak jest!
Pozdrówcie!
Tak, pozdrówcie, moi drodzy, a teraz mykamy, mykamy, chodźcie, chłopaki.
Tak jest. No. Ej, myślisz, że będą nietoperze?
Nie no, nietoperzy nie będzie.
Nietoperze w zoo? Widziałeś kiedyś nietoperze w zoo?
Ja widziałem. Widziałem.
Serio?
Ja widziałem.
No.
Ej, są w takich małych klatkach chyba, czy mi się wydaje.
W takich, no. Ej, lub zdjęcie.
Rób zdjęcia.
Ty!
O, będziemy robili zdjęcia zwierzątkom.
Aparaty trzy są.
Dobra, chodźcie.
No.
To czekaj, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mam pierwszego tutaj.
A żartowniś, nie, Bolo?
Zrobione.
Ale śmieszny,
Ale żartowniś, nie?
<laughs>
ale śmieszny.
Ale dobry żartowniś, nie? Ja nie mogę.
No.
Jest z nami Olek, tak, słychać, słychać, że jest z nami.
Ja nie mogę, ja...
Bolo, mrugłeś na zdjęciu. <laughs>
Krindzel, dobra, idziemy dalej.
<laughs> Nie wierzę w to, to będzie fajna przygoda, widzowie. Ło, ej, dobra, to jest gigantyczne. Tu nie.
O kurde, jakie...
Potężne. Ej, co tu jest za zwierzę? Czekajcie, bo wy tak
Ej, właśnie,
Poczekaj!
biegniecie.
czekaj. Tu nie ma nikogo, a co tu jest za klatka?
Ej, ja wiem, co tu jest, palion.
O! Dziob!
Nie zbliżaj się.
Pepe Pan Dziobak!
Bober!
Ej.
To jest dziobak!
Dziobak, a nie bober?
To jest dziobak!
Ej, faktycznie, zobacz, fajny. Ej, chłopaki.
No.
No.
Powiem, wyszli za nami, ja bym...
No co? Patrz, wszedł mi! Zobacz, on przeszkadza mi, zobacz te zdjęcie!
Nie no, Krindzel przeszkadza wszystkim.
Ja nie mogę, no nie mam,
Sorry!
No, Olek, powinien...
niesamowite.
Tam będzie potwór z Loch Ness, bo woda się je lusa.
Ej, potwór z Loch Ness, ty, Jezu, ja to oglądałem w Scooby-Doo, on był, Bolo, ja to widziałem.
<laughs> Nie, no dobra. A ja oglądam to w Fineasie Ferbie.
Tak, tak.
No to w sumie, no popularna postać dosyć. Dobra, nie wchodź mi w obiektyw zaraz, Olek. Super, dzięki.
Ten potwór tam będzie, bo się woda nie lusa, on
Sorry, no.
Dlatego uciekamy, Bolo, uciekamy stamtąd, uciekamy!
zazwyczaj się chowa.
Uciekamy.
No.
Ej, co to? Ty, głowa wystaje.
Co? Słoń!
Słonik! O ja!
Brainrot?
Nie, to nie jest ten.
Elefanto?
Nie, to nie jest ten, to nie ten słoń.
Strawberry elephant!
To nie jest Strawberry Elephant, to jest zwykły słoń.
Ty, co tam robi krowa?
Ale kozacki.
<laughs> A ona nie jest słoniem.
Ej, co, Ej, faktycznie, czemu są krowy pośród...
To jest kamienny elefant.
<laughs> Co jest?
Ej. Patrz, tam są ten! I ten, jak to się... Lakony!
O ja...
Jak to się mówi?
Shop.
Rakon? Ej, szopę pracze, to oni w śmietnikach grzebią.
Lakon. No właśnie, ja lubię takiego, bo bym chciał mieć kiedyś.
Dobra, zobaczymy, kto będzie miał najlepsze zdjęcia, widzowie. Ja mam tutaj pięknego słonika, tu mam Pepe Pana Dziobaka.
Ej, może ja sobie go zabiorę.
Nie, nie wskakuj tam, ci słoń...
Ej, patrzcie gości, patrzcie gości!
Nie, co ty zrobiłeś?
Wychodź stamtąd! A!
O.
No i powodzenia
Pomocy!
Jak teraz to dowiedzieć?
wam życzę w takim razie, chłopaki, nie?
Tu. Tu, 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 tu.
Powodzenia wam
Szybko,
Pyk, pyk,
życzę.
bolo.
pyk. Jest!
Już, wyszliśmy.
O, znaleźli wyjście, znaleźli wyjście.
Ej, widziałeś jego oczy, palion?
Kogo?
No tego. Patrz, jaki lobline.
O kurde, faktycznie.
Co jest? Co jest?
Ej, co jest?
Robię mu zdjęciem.
Ej.
Ej, ma się Herobrine ten.
Robię mu zdjęciem. Ej, kto zrobi najlepsze zdjęcia, wygrywa.
Na razie... Tak, potem ocenimy. Dobra, ja mam na razie dwa. Idziemy dalej. Co jest? Co to jest? Co to jest?
Tam.
To jest wolny wybieg!
Nie wiem.
Można podchodzić do zwierząt. Siema, kangur!
Ty, pando!
Mamy kangura normalnie.
Ej, po co pan robi? Dobra, mam zdjęcie. Odsuń się, Olek.
Dobra, o. Jaka fajna, jaka fajna.
Pyk.
Nie, złe zdjęcie.
Ja pierwszy ten kadr.
Turlaj się!
Muszę lepsze.
Turlaj. Ale słodziutka leży na plecach!
No właśnie chcę ją zrobić. Dobra, mam ją, mam ją.
O, pierwszy miałem.
Mam ją, mam ją, mam ją. Dobra, będziemy oceniać potem te zdjęcia.
Pyk, jedno zdjęciem.
Dobra, chodźcie, patrz, patrz, kangur, tu jest wolny wybieg, tu będzie więcej zwierząt.
Kangur.
Co to było?
Co?
Co?
Ty goat.
Ej, goaty! Go!
Goaty.
Sigma goat!
Goaty!
Ej, cześć, Szymon! Ja jestem Sigmą,
Ale tu będzie brzydkie zdjęcie, tu będzie brzydkie zdjęcie.
jeszcze goatem nie jestem, ale kiedyś będę.
Ja znajdę innego. Ej, tu jest pszczółka!
Pszczółka Maja sobie lata, o, gdzieś na kwiatku coś tam, coś tam.
Zobacz. Uważajcie. O! Co tam było?
Ale Kaiser tu wymiata.
<laughs> Ale cringer to wymiata. Ej, gdzie są zwierzęta? Tu jest powinien być wolny wybieg ze zwierzętami.
No chyba nie ma.
Ej, nie wiem, ej, a czekaj, może one po prostu wyginęły.
O! O!
Co?
Co?
Patrzcie na to!
Co tu jest?
Rakuny! Rakuny z tygrysami?
Ej, oni się kumplują chyba.
O co chodzi?
Bolo, nie ruszaj się.
Robię mu fotę, pa, jaki tiger, ty.
Odsuń się. Nie, nie, nie.
Ale mam fotę. Nie no.
Ale ja mam fotela kuna.
Tej, no chyba cię pogrzało.
<laughs> No co onu? Chciałem zagrać na emocjach widzów i łap.
Przestań. Bolo, bo on cię wrzuci, uważaj!
Czekaj, czekaj, bo ja znam ich język.
Co, tygrysów?
No dawaj, gadaj z nimi.
No, Szymon.
<laughs> Co?
Ten.
Nie, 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 ej, nie gryzie.
Miau, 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 miau.
Bolo, on cię zaraz pogryzie.
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Trzeba go wkurzyć.
Miau, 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 miau. Dobra.
Nie mogę.
Okej.
Aj! Co ty zrobiłeś? A! Ła!
Miau, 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 zwierzątko.
Ej, nie mogę wyskoczyć! Co jest?
O kurde, ej, dobra, spadamy, spadamy, bo nas zje normalnie.
Co to było? Ej, co to było?
Ej, no.
Idę do was, co to miało być, ty?
Ej, nie wiem, nie wiem.
Chciałeś, żeby tygrys nas ugryzł, a ciebie ugryzł.
Ale ja nie mogłem wyskoczyć w ogóle.
Bo on nie lubi.
Ej!
O nie, on zjadł Olka i skoczył na niego.
Patrz, nie mogłem tu, no tu nie mogłem skoczyć. Co jest? Co się zbugowało?
Co ty gadasz? Ej, a Olek stał tu gdzie ja i zginął, bo ten tiger na niego skoczył.
Serio, no nie wiem, ten tygrys. Nie, nie, dobra, zostawmy.
No.
Tygryska zostawmy, kicie zostawmy w spokoju lepiej, bo kicie są niebezpieczne.
No.
Dobra, o, następne!
To prawda.
Co tu są za zwierzęta? A, tu są te jeszcze kolejne tygrysy. Patrz jak sobie... Ale będę miał fotę, ale będę miał fotę.
O! Nie, nie będziesz miał, ja będę miał.
Ale będę miał fotę.
Pyk.
Właśnie tam, teraz ty gin.
No czemu ty musisz mnie cały czas rzucać? Ty jesteś, chłopie, chłopie.
Czekaj. Nie, czemu nie leży?
Ja zginę, mnie zjedzą te kajry.
Pyk, ale ładne, ale fajna fota. Dobra, fajne mam foty.
Oni mnie pozjadają.
Idziemy dalej, idziemy dalej.
Palion.
Jak... No?
Jestem hardcorem.
Co ty robisz?
Patrz.
Jestem hardcorem, ale mi przypomniałeś mi to.
Obszedłem to naokoło.
Nowy dresik od Paliona jest już na Palion Style, moi drodzy. Zobaczcie, jaki jest kozacki. Taka grafika tutaj na klacie. Mamy lwa tutaj na nodze, zielony pasek na całych spodniach, no i wszędzie zielone aspekty. Moi drodzy, zapraszam i dołączajcie do gangu Paliona. Dobra, lecimy, szukamy następnych zwierząt. Sprawdzamy, co my tu... Co to?
Gdzie?
Antylopy!
Antylopy.
O, ale ładne ty, robię fotę, robię.
Nie lubię tych zwierząt, ale ładne są przynajmniej, nie?
Antylopy zawsze uciekają przed tygrysami właśnie. I przed jakimiś pumami i tak dalej, ale one mega szybkie są ogólnie.
No właśnie. Ale przynajmniej mają logi gołta.
Mają rogi gołte, dobra, ale będę miał fotę, nie? Myk, foteczka. Klasa. Dobra, chodź Bolo, idziemy dalej, tam... A co to jest?
Co?
Co?
Patrz, tam jest napis zoo, tam też jest jakieś ciekawe miejsce.
Tak jest.
Zoo. Tam będą papugi.
Dobra, pójdziemy tam na końcu, pójdziemy, możliwe właśnie, bo to jest zamknięte.
<gasps> Krokodyle!
No co ty gadasz?
No serio?
Krokodyle?
O kurde.
Gdzie?
O kurde.
Nie lubię ich.
Ale będę miał śmieszne zdjęcie, ale będę miał śmieszne zdjęcie.
Ej, ja nic nie widzę. Trzeba się podniosę się.
Ej, dobra, mam taką fotę.
A nie chcesz lepszej, patrz.
<laughs> Mam latające krokodyle.
O, lepiej widać, lepiej widać.
No.
Czekaj, czemu oni tak skaczą?
Mówiłem.
Co jest? Nie mogę robić zdjęcia, a ty tak skaczą. Dobra, mam. Ej, Bolo, nie wrzucaj mnie tam!
Ej, nie chciałem cię podnieść tylko.
Ja cię kręcę, ale mnie przeraziłeś.
Dobra.
Ej, pod wodą można im zrobić.
Ej, jeszcze będą pająki nie
Co to? Co?
O!
spadam. I będę.
Palion!
No.
Pod wodą można zrobić.
Ale nie, one nie wchodzą pod wodę w ogóle.
O. Co to? Który?
Co jest, co jest, co jest?
Jak szczury.
To nie są szczury.
Fuj!
To są te tasmańskie diabły.
Jak nie? <laughs>
Tasmański diabeł to się nazywa, nie wiem czemu, ale tak jest.
Jak diabeł.
No tasmański diabeł to się nazywa.
Pająk tam jest węże, ja nie lubię.
Węże! Nie lubisz?
Ja nie lubię, ja nie lubię.
Przecież ty nie boisz się pająków, Bolo. Ale kozacki wężyk, ty.
Pająki i węże też.
Dobra, mogę zrobić mu zdjęcie?
Pająki i węże też.
Nie, nie chcę węża, nie chcę węża.
Ja nie lubię, ja nie lubię.
Dobra, chodźmy do tej klatki, ja chcę zobaczyć. A gdzie są? Ja lubię małpy, ja kocham małpy, ja bym chciał z małpami pogadać.
Ej, gdzie są małpy?
Dobra.
Małpy?
No ja bym chciał mapy znaleźć, ale nie wiem.
Monkey, mon... Mam! Palion!
Co masz?
Małpę!
<laughs>
<laughs>
Ej! Nie jestem małpisonem jak ty.
Bolo, Bolo, czy ten człowiek nie ma lepszych żartów?
No nie ma właśnie, nie wiem, o co tu chodzi. Ej, jakie fajne.
Bolo! Dobra, ej, tu jest wejście. Ej, to też jest wybieg wolny z jakimiś zwierzętami.
Z jakimi?
Ej, faktycznie.
Małpy?
Nie.
Ej, małpy to są.
Ej, do małp można podchodzić?
Ej, tu są jakieś goryle.
O ja cię nie mogę. Ej.
Jo, ile małp!
To są pawiany.
Ej, też taką miałem.
Jazda! Tu jest kapucynka nawet, ale fajna.
Pawiany, faktycznie, pawiany.
Tu jest kapucynka.
To Olek, zostań tu może.
Ty, mega fajna, mega fajna. Ale to fajnie wygląda. Jezus, nareszcie mamy te małpki piękne, patrz! Wezmę ją na rękę. Chodź
Nie, nie
No.
tutaj do mnie.
podnoś, nie podnoś!
Patrz, mamy małpkę, zobacz.
Czekaj, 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 zrobię ci fotę.
Dawaj. Ej, co jest?
Ej, co jest?
Co się dzieje? No Olek, weź mnie!
Ej, pająk, co to ma być?
Weź mnie zrzuć! Co jest?
Ale...
Wszystko git?
Dobra, kradnę małpę, kradnę małpę.
Nie kradnij małpy! Zaraz całe stadium małp się do ciebie rzuci!
Kradnę małpę. Otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi! Otwórz mi!
Otwieram!
Ała, ej, co jest?
Otwieram!
Co się dzieje? No, ty małpa mnie kradnie?
Palion, wracaj!
Ej! O nie, zabiłem małpę, wkurzą się. Wkurzą, zostaw mnie! Zostaw mnie! Ona mnie zaatakuje! Co jest grane, no? Gdzie ona mnie zabiera?
Ej, Palion!
Ała, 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 co jest? Co ona robi? Co jest? Co jest? Gryzie mnie! O, moja ręka! Co jest z moją ręką?
Palion, żyjesz czy co?
Ej, chłopaki, małpa mnie ugryzła.
Gdzie ty jesteś? Ej, co ty masz z ręką?
Widzisz na ręce mojej?
Czemu to jest ketchup na ręce twojej?
Kurde, nienawidzę małp.
Patrzcie, lolo znalazłem!
Palion.
Nienawidzę małp. To nie jest lolo, bo nie jest żółty.
Ła!
Co ty nam mówi, Palion?
O, ale jest owcą!
Czemu ty masz ketchup na ręce?
Widzisz to?
Co jest?
Co ją podniosłem? To ona mnie podnosiła, to ona mnie podnosiła.
No właśnie.
I zabiłeś jedną małpę, zasłużyłeś na to.
No ja nie mogę. I co mi teraz będzie? Ja powinienem, to będzie skażenie. Ja powinienem...
No pewnie dostaniesz wściekliznę.
Do szpitala powinienem
Ej,
Czekaj.
pojechać chyba.
powinniśmy iść do szpitala chyba z tym, no nie wiem, nie wiem.
Nie ma szpitala chyba, nie wiem, czy tu będzie szpital jakikolwiek, ty.
Chyba nie mam, chyba nie mam. Palion, dobra, nie wiem, no i co, jedziemy do domu, czy co robimy?
Nie, Bolo, musisz zamienić się w doktorka.
Jak doktorka, no ja nie ogarniam, Palion. Ja nie wiem, a co jak zginiesz?
Jakbyś się zamienił w doktorka, to byłoby genialne, ale możemy wrócić do domu, wiecie co?
Dobra.
Wróćmy do domu, ja nie chcę tu być i pójdę do szpitala. Dzięki, Olek, ty jesteś super przyjaciel, ale jest mi jakoś słabo.
Spoko, nie umrzesz! Nie pozwolę ci umrzeć dzisiaj!
Dzięki, dzięki. O, czy to doktor Bolo?
Bolo?
Czy to doktor Bolowy?
Bolo?
Dzień dobry, co się wydarzyło?
Dzień dobry, ugryzła mnie małpa w zoo.
Okej, za mną.
Nie chcę mieć wścieklizny, panie doktorze, nie chcę mieć.
Kiedy to było, kiedy to było?
To było za jakieś 30 minut temu.
Jakiś... No!
Okej, zapisuję. Okej, operacja, za mną.
Ja, co? Nie.
Proszę zabrać go.
Operacja, trzeba ci to wyciąć!
Nie, jaka operacja?
Położyć się.
Jaka operacja?
Przynieść nożyczki.
Nie.
Nożyczki?
Tak.
Jakie nożyczki?
Tak jest. Proszę chwilę poczekać.
Jakie...
Tutaj weźmiemy.
Nie, no panie doktorze, no nie możemy się bawić w takie rzeczy, mi się to nie podoba.
Proszę to wypić z znieczuleniem.
Dobrze, dobrze, no gulnę se, gulnę.
Będziemy wycinać zaraz.
Chwilkę, chwilkę. Piję to, dobra widzowie, mam nadzieję, że mnie
To mamy, to mamy.
Doktorze, nie ma nożyczek, ale mam siekierę.
uleczy. O.
Może być.
Okej, to...
Czekaj, czekaj, co ty powiedziałeś?
No nie ma nożyczek, więc siekiera, więc ci rękę uwalimy.
Co, jaka amputacja? Ja chcę rękę swoją.
No ale to nie wiadomo, co ta małpa miała w sobie.
Doktor, weź węża i wyssij jad małpy.
Dobra. Dobra, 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 proszę się położyć.
No leżę, leżę.
I co pana ugryzło? Co pana ugryzło? Co to było?
Małpa miała taką różową pupę małpa, jak nie wiem jak się nazywa.
Małpę. A, ja wiem, które to jest.
Pawian.
To są...
Taki ala pawian był to, no.
Co?
Pawian.
Ale nie był to pawian do końca.
To był pawian, prawdopodobnie. Proszę się położyć.
Co to?
Olbyś zastrzyk.
Proszę się położyć.
Co to jest? To jest flara, ty geniuszu!
Musi być dym, żeby zrobić pole, żeby się
<laughs>
Bez dymu nie ma jazdy.
odpaliły i żeby było ciepło.
Co ty gadasz? To nie strzelaj do mnie flarą, mnie podpalisz.
Muszą się odpalić pole, żeby było ciepło i wtedy rana jest podatna na leczenie.
No.
Doktorze, doktorze.
Dobra, wypal mi tą ranę, chociaż tyle.
Najpierw strzał.
Co jest?
Dobra. Teraz tak. Robimy. Pyk! A następnie pyk!
Ła, no co ty robisz?
Powinno być lepiej, powinno być lepiej.
To jest gorzej, boli mnie teraz wszystko. Co, mam to wypić znowu?
Proszę wypić wieczoreniem i widzimy się jutro.
Co, jutro?
No tak, no musisz się przespać teraz tym.
Tak jest.
Ale to jestem wyleczony, tak?
Nie.
No, jeszcze nie wiadomo, czy w ogóle przeżyjesz, ponieważ operacja była bardzo wymagająca.
No nie no, wy se żarty robicie, chyba se oszczerstwo, jesteś lekarzem czy nie jesteś lekarzem?
Jestem lekarzem, ale nie zawsze działa wszystko.
Aha, nie zawsze działa wszystko. Oby działało, bo zgłoszę ten szpital, zgłoszę go!
Postawimy ci tutaj plejaka. Masz Netflixa i do jutra się widzimy, zobaczymy.
O, a nie, dobra, to akurat bardzo nawet sobie ustawię łóżko tak specjalnie, dzięki.
No, mam nadzieję.
Dziękuję bardzo w takim razie, widzowie, ja się położę. No pooglądam se, fajnie, fajnie w sumie, że dali mi telewizor, se poglądam, pogram sobie. No i zobaczymy, no widzimy się, widzowie, rano, mam nadzieję, że wyzdrowieję. O, jak dobrze jest wstać, moi drodzy. Czuję się zdrowy, w ogóle mi nic nie boli, ani ręka, ani nic. Wszystko jest <laughs> Gdzie jest palion? <laughs> Fajnie, <laughs> jestem małpą, tak? Co tu się odwaliło? Co to za lekarz? On mi wstrzyknął jakieś DNA małpy! Nie podoba mi się to, widzowie, nie, idę do bola. Nie, ja idę go zatłuc po prostu. Ja idę go ugryźć jako małpa, też się zamieni. Dobra, idę mu coś zrobić po prostu, widzowie. To już tak nie może być.
Także weźcie tego Brainrota.
Ty!
Co to? Co jest? Ej, ty jesteś małpą? Nie, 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 nie.
Ty! Jak mogłeś mi zrobić to?
<clears throat> Ale kto? Ale kto?
Teraz cię ugryzę i staniesz się też małpą.
Ej, nie, nie rób tego. A poza tym to ja jestem uczulony na małpy.
Nie, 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 ugryzę cię i też będziesz małpą. Chcesz tego?
Nie, proszę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. I co ty zrobiłeś?
No i dawaj, ugryzimy, dobra, okej, współpracuj, współpracuj.
Nie, nie, nie. Dobra, dobra, dobra.
Musisz Olka zaprowadzić do jakiegoś ciasnego pokoju, ja go ugryzę i zmieni się też w małpę i będziemy razem małpami.
Ej, dobra, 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 dobra. Ej, ale ja nie wiem, jak cię odmienić, ty.
Chodź.
Czekaj.
Kurde, ale patrz jak skacze, ty, podoba mi się bycie małpą, zoba.
Ej, jak ty skoczysz, jak Spiderman.
Jakie fajne, dobra, idziemy do Olka, ty, dawaj.
Ej, zazdroszczę ci, powiem, jak ty tak skoczysz.
Czekaj, gdzie go wprowadzić, myślisz?
Czekaj, możemy mu zrobić jakąś tą.
Gdzie jest jakiś tajny pokój?
Czekaj, czekaj. Możemy mu zbudować pokój, czekaj.
Ciasny pokój.
A z czego mu budujemy? Dobra, wiem.
Obsydianu.
<laughs> Serio?
<laughs> Zamykamy go, zamykamy go.
Dobra, dobra. Dobra, taki.
O kurde, jaki ładny obsydian może być.
Taki? Czekaj, dobra, niech jest taki ciasny, niech jest taki ciasny.
No, ma być ciasny, ma być ciasny, bo ja będę tutaj, wiesz, potem czekać na niego. I go zjem, i go zjem.
Dobra, dobra. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
To ty go, wiesz co, ty nawet nie musisz ten, bo z góry nawet nie musisz zabudować, żebym widział, co się dzieje.
No, no, no.
Ale rób tak, że wprowadzisz go i go zamkniesz po prostu tu ze mną. A ja se wyskoczę, a ja se wyskoczę.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Czekaj, czekaj, damy tutaj, co dajemy? Drzwi już od razu, nie?
Powiesz, że jest niespodzianka tu w środku po prostu. Ja się, o, skitram się tu przed drzwiami, patrz, nie widać mnie.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, genialne, genialne, dobra.
Dobra, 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 dobra. Idę po niego, idę po niego.
Dobra, widzę, ugryźmy Olka. Nie podoba mi się to, nie będę tylko ja małpą.
Olek! Olek!
Patrz, idzie, idzie.
Cześć!
Jesteś tu!
O kurde.
Siema!
Siema.
Co tam u ciebie, Olek?
Kurde.
No nic, no co, no, normalnie.
Chodź, bo mam dla ciebie niespodziankę.
Idzie, idą, idą, idą.
Jaką?
Palion Style.
Co? Nowa niespodzianka z Palion Style'a jaka?
No. Wyszła nowa rzecz z Olkiem na Palion Style'u.
Co jaka?
Kurde.
Ja o niczym nie wiem.
Ale żeby się o tym dowiedzieć, musisz otworzyć to i wejść do środka. Ale
<laughs>
Co?
musisz szybko biegnąć już.
A koko!
No ale po co?
Jaki głupek.
Ty, małpa gadająca, no gadająca małpa!
To jestem ja, ty gamonie, zmieniliście mnie w małpę! Tak, ja jestem małpą, przez was się zamieniłem!
<laughs> Beka z siebie. Nie przez nas, sam ciebie małpa ugryzła, nie mnie.
Tak? Beka ze mnie? Beka ze mnie? Tak? Chcesz się zamienić w małpę?
Odejdź!
Dobra, dawaj, zmieniam cię w małpę, ty gamoniu!
Nie!
Dobra, zostawiamy go, zostawiamy go tam, teraz właśnie jest
Ała!
Co jest?
zatruty.
Po co jeszcze się tluje, ty cały? Ej, dobra, mam nadzieję, że mi też tego nie zrobisz.
O, let's go. A mogę?
Proszę cię.
Nie no, Pepenos!
Bolo, chodź tu! Chodź tu!
Proszę, proszę, błagam, błagam, nie rób tego, nie rób tego.
Nie.
Speedrun, speedrun.
Stój w miejscu, stój w miejscu, jesteś wolniejszy niż ja.
No wiem, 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 nie mam szans, ale...
I ciach! Ugryzięcie! Lecimy, moi drodzy! Wszyscy będą małpami. O, kogo my tu mamy?
No kogo my tu mamy? Kogo my... Dlaczego mnie zamieniłeś w małpsko jakieś?
Aha! Jaka małpeczka i co? Teraz wszyscy będziemy małpami, tak? Wszyscy będziemy teraz małpami.
Tak? A dobra, teraz słuchaj tego.
Do zoo! Do zoo powinniśmy iść.
Daj... Słuchaj, ale słuchaj. Baranie, kto nas teraz uleczy?
A no nikt. <laughs> Czekaj na Bola, patrz. Poczekaj.
Bo Bolo, gdzie jest Bolo?
Bolo!
Ty, ale fajnie jest być małpą.
<laughs> Bolo!
Wyglądam jak
<laughs>
<laughs>
jakiś pies.
On jest tą dorosłą małpą już! I ma
Ej, wyglądam tragicznie.
Ej, co masz z twarzą?
zbugowaną głowę ma do środka, widzisz to?
Czemu ja tak wyglądam, no?
On ma zbugowaną głowę do środka, co jest?
Powiem, zaraz ci zeżrę normalnie za to.
Ej, zostaw mnie!
Nie powinieneś mnie w ogóle gryźć.
Zostaw mnie!
Nie chciałem tego. Ej, nie mieszczę się w drzwi.
A, mnie będzie chciał gryźć.
Ej, co można
Ej, nie mieszczę się.
Chłopaki, jesteśmy wszyscy mama, on może wyjść przez drzwi nawet.
robić jako małpa?
Jak stąd wyjść?
<laughs> Zniszcz te drzwi.
Nie da się.
A co ty robisz?
<laughs> Pa, rozwala okno.
Nie da się rozwalić tego.
Co ty robisz?
Ej, jest szansa, jest szansa.
Jaki? Gruba małpeczka, gruba małpeczka.
Patrz. 1, 2.
1, 2, dobra jest.
Nie no, fenomenalnie, fenomenalnie, nie?
No. Ej, palion, dobra, chodź tu, kurde, budyku.
Kozacko. Będę małpą podczas publikacji traileru Niebieski Swag, moi drodzy. Będę małpą, genialnie.
No mega, mega odwaliłeś, palion.
A kto nas odrodzi w sumie teraz? Jak kto nas odmieni?
Ej, nie wiem.
Nie mam pomysłu.
Musimy
Leon?
A jak się odmienić?
czekać na Leona teraz, no.
Ej, musimy czekać. Albo zadzwonimy po doktorkę.
Nie no, tragedia, tragedia, chłopaki. No co mam, co teraz?
Ja nie mogę, dobra, i co teraz? Ej, dobra, musimy chyba zginąć.
No co, wracamy do zoo i trolujemy ludzi, którzy będą przychodzić do zoo.
Nie no, masakra, masakra.
Ej, wiem, powstaliśmy jako małpa, to musimy zginąć jak małpa.
Czyli po prostu skaczemy z
Co?
Z drzewa.
wysokości.
Kurczę, tu jest fajne drzewo.
Ale on jest niskie, chodźcie do szpitala.
Nie no, ze szpitala nie skoczymy chyba.
Tam, dawaj do szpitala, dawaj do szpitala, na pewno się odmienimy.
Jak ty to chcesz zrobić? Czekaj, dobra.
Chodź, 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 są gdzieś schody jeszcze wyżej.
Ej, chyba są na dach schody, czekaj, zobaczmy.
Kurczę, gdzie?
No chyba u góry, czekaj, tylko nie wiem, jak się wchodzi do góry.
Nie, nie mogę tam doskoczyć.
Nie da się. Czekaj, czekaj, ej, dobra, mam pomysł, czekaj.
Nie da się, nie da się.
Tu są! Jak to się...
O, o!
Czekaj.
Co to jest?
Ej, nie wiem, to jest kawałek skały chyba został.
Ale dziwne, to nie jest szkoła? Co?
O nie, nie wejdziemy wyżej! Ej, dobra, nie ma jak.
Jestem, jestem, jestem!
Jak?
Jak?
No to co?
Czekaj.
<laughs> Nie no, błagam was, tym wyżej skaczcie.
O! Nie! Spadłem na dół!
Wy gamonie, wy gamonie.
No dasem. Czekaj. Pyk! Jestem, dawaj panią wyżej.
O, jest, jest! A Olek nie da rady, Olek nie da rady.
O. Bo Olek to bot, Olek to bot.
Nie, czekaj, tu musimy, nie, tu musimy, nie, tu musimy to zniszczyć.
O.
Dobra, lecimy.
Dawaj, dawaj.
Stąd jak skoczymy, to mi się wyda...
Lecimy.
O, czekaj, to skoczę tam? Nie, nie doskakuję.
Czekaj, bo ja w nim jestem. Ale ja mam jeszcze obsydian, wiesz?
Dobra. Ale tu zginę, tu na pewno zginę.
No nie wiem, czy zginiesz, powiem.
Dobra, kto testuje pierwszy?
Dobra, skaczę! Albo, dobra, ty testujesz pierwszy.
Ja?
No.
Dlaczego ja?
Dawaj.
No dobra.
Dawaj, dawaj.
Aaaa!
Ej, zginął!
Ej, zginął.
O kurde. Dobra, ja skaczę tam, patrz, tam jest niżej.
Powiem teraz ty?
O, ale boli, ale boli. Ale mi się O! Jest! Jest, wystarczy było zginąć, chłopaki, jest git.
O, ale od razu jakoś tak lepiej.
O, wszyscy są. Wszyscy są.
Światełko w tunelu! Światełko w tunelu!
Jesteś Bolowskim jesteś, Bolo, luz.
Światełko w tunelu!
Co?
<laughs> Jakie światełko w tunelu.
Światełko w tunelu?
Nie idź w stronę światła!
Czekaj.
Bolo, ty żyjesz, przecież my mówimy do ciebie.
Ej, dobra. Ty, byłem w ciemnym tunelu i widziałem światełko w nim.
Nie no, nie gadaj, że ty myślisz, że ty byłeś już głową w grobie?
Byłem.
Ja cię kręcę, dobra, chłopaki, wróćmy i prześpimy się z tym widzowie, a wy wbijajcie na niebieski swag w tym momencie!
Byłem. No.